Województwo śląskie jako pierwsze w kraju zaczęło wspierać projekty z zakresu aktywnej integracji środkami Europejskiego Funduszu Społecznego. Od dwa tysiące piętnastego roku przeznaczono na ten cel czterysta siedemdziesiąt milionów złotych. Środki unijne realnie wpłynęły na zmianę jakości życia mieszkańców województwa śląskiego, którzy do tej pory ze względu na niepełnosprawność czy długotrwałe bezrobocie byli grupą defaworyzowaną społecznie i zawodowo. Kompleksowość działań i indywidualne podejście sprawiły, że dwadzieścia pięć tysięcy pięćset mieszkańców województwa śląskiego zostało objętych wsparciem i uzyskało niezbędne kwalifikacje i z sukcesem znalazło swoje miejsce na rynku pracy.
Naszym pomysłem było stworzenie Centrum Integracji Społecznej na obszarach wiejskich, w gminach, gdzie tak naprawdę działania związane z wykluczeniem społecznym, z osobami długotrwale bezrobotnymi nie odbywały się. Projekt zakładał utworzenie pięciu pracowni. Pięciu pracowni odpowiadającej diagnozie tego środowiska, w którym się znajdujemy w obszarze wiejskim. Takimi, takimi pracowniami była pracownia gastronomiczna, remontowo-budowlana, ogrodniczo-porządkowa, opiekuńczo-asystencka i pracownia biurowa.
To jest pracownia gastronomiczna. Przygotowujemy y, obiady dla uczestników centrum. Korzystamy z produktów z ogrodu tutejszego.
Mi to się wydaje, że ta praca jest potrzebna. Widzę, że, że ci ludzie po prostu się cieszą, że on tu przyjdzie, że on się tu na przykład odstresuje, że tu dobrze się czuje. No i pracujemy, uczą się, jak dbać o ogródek, o kwiaty, jak zbierać nasiona.
Wiele z tych osób nie ma wykształcenia. To wiąże się też z trudnościami w liczeniu, w czytaniu, ze zrozumieniem. Stąd pomysł, że Centrum Integracji Społecznej po prostu będzie uczył praktycznie. Osoby, które wyszły na rynek pracy, znają swój po prostu fach.
Przed warsztatami byłam długo bezrobotna. Zajmowałam się dzieckiem. Dzięki wsparciu kadry pracującej właśnie w Centrum Integracji Społecznej, psychologa, jak i doradcy zawodowego, złożyłam podanie jako opiekunka środowiskowa, środowiskowa. Zostałam przyjęta, gdzie mogę wykorzystywać swoje nabyte umiejętności w Centrum Integracji Społecznej.
Na sto jedenaście osób aż trzydzieści siedem osób znalazło pracę. W tym czasie współpracowaliśmy z dwudziestoma siedmioma firmami. Każdy z tych stu jedenastu uczestników miał możliwość uczestniczenia w praktykach zawodowych U pracodawcy, żeby zobaczyć nie w takich symulowanych warunkach, ale w takich realnych warunkach, jak wyglądają stanowiska pracy i jak przebiega praca. Oczywiście to było raczej dostosowane do profilu danej pracowni.
Stowarzyszenie zajmuje się terapią i rehabilitacją społeczno-zawodową osób z niepełnosprawnością intelektualną głównie, ale również osób z zaburzeniami psychicznymi. Dzięki takiemu projektowi po dwuletniej aktywnej pracy z taką osobą mamy perspektywę, że ona znajdzie pracę i tą pracę utrzyma. Nasz projekt nosił tytuł Idziemy do pracy. U nasi uczestnicy po zakończeniu projektu poszli do pracy, pracują, przychodzą tutaj zadowoleni, że mają kolejne umowy przedłużane. No i też współpracownicy, z którymi pracują, coraz bardziej się otwierają na współpracę z osobami z niepełnosprawnością intelektualną.
To było coś dla mnie nowego i szycie. I się nauczyłam właśnie szyć przy tej maszynie. Fajnie się czułam, bo czułam, że mogłam zrobić coś dla siebie fajnego.
Do spraw remontowych się nauczyłem. Jakie są farby, jakie są narzędzia. Dostawaliśmy taką umowę i co pod koniec zawsze miesiąca dostawałem pieniążki za udział w stażu. Zarobione pieniądze sobie oszczędzałem i w tym roku pojechałem na wycieczkę z moim opiekunem do Włoch.
Udało mi się przejść na takie praktyki. Ja, można powiedzieć, że zostałem rzucony na taką głęboką wodę, bo ja jeździłem na takich wózkach, tak zwanych paleciakach.
Projekt jest tak skonstruowany, że na początku mamy zestaw działań szkoleń społecznych, czyli szkolenia pod tytułem jak się zaprezentować z wizerunku, czyli jak mam się ubrać do pracy, jak ludzie się ubierają do pracy. Szkolenia z tego, jak się komunikować, jak się motywować do pracy. No i bardzo ważne szkolenie z budżetu, jak gospodarować środkami, które zarobią w pracy. No i tak się szczęśliwie złożyło, że większość osób kończących projekt znalazła właśnie pracę w tym kierunku, w którym była, powiedzmy, kształcona.
Dziewczyny nauczyły się całkiem sporo, wykorzystujemy to cały czas na zajęciach. To jest to dowód na to, że jednak e, projekt e, i, i te zajęcia zawodowe odniosły sukces.
Bez wsparcia Urzędu Marszałkowskiego taka efektywność projektów na pewno nie byłaby możliwa, bo ja nawet jako koordynator otrzymałam bardzo dużo wsparcia od, bezpośrednio od pracowników Urzędu Marszałkowskiego, ponieważ te procedury są skomplikowane. Dla takiego małego stowarzyszenia, jakim my, my jesteśmy, to było trudne, to było ogromne wyzwanie dostać bardzo dużo środków finansowych i teraz je efektywnie wydać, żeby nie było żadnej przysłowiowej wpadki, że coś jest wydane niezgodnie z procedurą albo niezgodnie z przeznaczeniem.
W latach dziewięćdziesiątych Cieszyn przechodził bardzo wiele zmian. Szereg dużych zakładów pracy, które tutaj funkcjonowały, się sprywatyzowało. Część z nich upadło. Sporo ludzi straciło pracę. Ośrodek Pomocy w Cieszynie rejestrował szereg różnych bardzo poważnych problemów. Od uzależnień, bezdomności, przemocy. Stąd pojawiły się koncepcje, w jaki sposób pracować z takimi osobami w obliczu tego typu problemów. No i w ten sposób powstało nasze przedsiębiorstwo społeczne. Dzięki takim projektom, które realizujemy, szereg osób, z którymi się tutaj zetknęliśmy, nigdy nie miałaby szansy na to, żeby otrzymać skądkolwiek tego typu wsparcie, które jest tutaj oferowane. Każdy z tych projektów mniej więcej miał podobną konstrukcję, czyli zakładał wsparcie zarówno pracownika socjalnego, doradcy zawodowego, psychologa, szeregu szkoleń miękkich, a następnie szkoleń zawodowych oraz staży, które były realizowane najczęściej u nas w fundacji, a także finalnie zakładał, że część z tych osób będzie się usamodzielniało na otwartym rynku pracy. Z częścią naszych uczestników związaliśmy się na stałe umowami o pracę i te osoby zostały u nas w warsztatach i pracują na dzień dzisiejszy w ramach działalności gospodarczej prowadzonej przez fundację.
Ja mam zawód stolarza przy epilepsji i paraliżu prawostronnym. Jak się człowiek uprze, to, to człowiek da radę. Dzięki Fundacji Być Razem zawdzięczam możliwość dalszego rozwoju swojej osoby.
Praca tutaj zmieniła mój dobrobyt, jednym słowem też mogę powiedzieć. Wynajęłam mieszkanie, w którym wcześniej mieszkałam z dziećmi na jednym pokoju. Finansowo dobrze sobie teraz radzę dzięki tej pracy. Z ludźmi, z którymi pracuję, jest naprawdę fajnie. Jest, można się dogadać, wszystkie problemy zostają między nami, nie ma czegoś takiego, że chodzimy, skarżymy na siebie. Jest naprawdę fajnie.
Wiele osób, z którymi pracujemy, mówią, że dla nich to była ogromna szansa na to, żeby zdobyć nowy zawód, zdobyć nowe kwalifikacje, czasami wyjść z domu. Od kilku lat realizujemy projekty finansowane ze środków europejskich we współpracy z Rządem Marszałkowskim Województwa Śląskiego. Są to głównie te projekty, które nakierowane są na, na przekwalifikowanie i danie jakby możliwości wchodzenia na otwarty rynek pracy dla osób, które są od tego rynku najdalej oddalone. I dzięki takim projektom te osoby zwyczajnie stają po prostu na nogi. Bez tych środków pewnie nie bylibyśmy w stanie zrealizować w takiej skali oczywiście tego typu działań.
Znajdujemy się teraz w mieszkaniu wspomagano-treningowym. Jest one realizowane w ramach projektu Pierwszy Krok do Samodzielności. W tym miejscu uczestnicy nabywają maksymalnie, ile się da, takich umiejętności społecznych, tak żeby byli w stanie samodzielnie funkcjonować albo we własnych mieszkaniach, albo razem ze swoimi rodzicami i opiekunami. W tym miejscu uczą się między innymi w kuchni samodzielnie przygotowywać posiłki, robić listy zakupów, idą sami na zakupy i te produkty kupują, z których później przygotowują posiłki, dbają i uczą się dbać o swoją higienę, koszą trawę, dbają o ogródek, sprzątają codziennie, myją naczynia. Turnus trwa kilka tygodni danego pobytu. Maksymalnie jest tu od czterech do pięciu osób z niepełnosprawnością.
Tutaj mam łóżko, tutaj mam dwie szafki, w którym trzymam, w których trzymam ubrania. Nauczyłem się w fundacji, że warto się dzielić uśmiechem, warto pomagać ludziom i wierzyć w siebie.
Cieszę się, że tutaj jestem i cieszę się, że mogę w miarę możliwości swojej niepełnosprawności pomóc tutaj niektórym osobom.
Fundacja Oczami Brata asystuje głównie osobom niepełnosprawnym w dążeniu do ich samodzielności. Czas turnusu y, widać postęp u uczestników, bo przychodzą tutaj tak naprawdę z y, małym zaangażowaniem albo chęcią zrobienia czegokolwiek, bo zazwyczaj w domu jest tak, że rodzic y, robi wszystko, no bo jest szybciej i dokładniej. A tutaj oni są skazani tak naprawdę na siebie. Ja nie mogę im czegoś zrobić za nich, tylko wspomagać ich w tej pracy.
Między innymi dzięki temu projektowi nasi uczestnicy podejmują pracę. Idą na staże, na praktyki. W naszej pracowni gastronomicznej uczą się gotować i znajdują zatrudnienie, czy to w naszej klubokawiarni, gdzie pracują jako pomoc kuchenna, barista, kelner, albo kucharz, albo w zaprzyjaźnionych innych miejscach. Współpracujemy między innymi z hotelem Ibis, gdzie nasi uczestnicy między innymi uczą się ścielać łóżka. Bardzo dobrą odpowiedzią przychodzą te środki z Europejskiego Funduszu Społecznego, że takie mieszkanie możemy wyposażyć, że możemy zatrudnić asystentów osobistych osób niepełnosprawnych, posiadać środki finansowe na to, aby opłacić najem takiego mieszkania, aby opłacić media, zabezpieczyć środki finansowe na chociażby wyżywienie, ale też na bony aktywizujące dla naszych uczestników, którzy dzięki nim mogą wyjść do kina, do kosmetyczki, do kawiarni, czyli aby pełną piersią podejmować po prostu taką swoją aktywność.